Dzisiejszego spotkania jest przedstawienie Państwu, jakie projekty zostały zakwalifikowane do finansowania z gminy Wieruszów w ramach lokalnej grupy działania. W roku bieżącym został ogłoszony konkurs przez lokalną grupę działania między Prosną a Wartą w celu właśnie składania wniosków dotyczących różnych dziedzin, dziedzin działalności zgodnych z, z lokalną strategią rozwoju naszego powiatu i lokalnej grupy działania. W sumie z naszej gminy zostało złożonych czternaście projektów. Przez Urząd Gminy Wieruszów zostały złożone trzy projekty. Jest to między innymi projekt dotyczący zakupu urządzeń do skateparku i zagospodarowania tego terenu, budowa i wyposażenia siłowni zewnętrznej Fitness Park, jak również organizacja spotkań i wycieczek kulturalnych oraz zajęć rekreacyjnych dla naszych emerytów i rencistów. W sumie kwota, o jaką wystąpiliśmy w ramach tych projektów, jest to kwota blisko dwieście tysięcy złotych, z czego bezpośrednie dofinansowanie będzie dotyczyło około stu dwudziestu tysięcy złotych. Kolejne wnioski, jakie zostały złożone, to zostały złożone przez nasze instytucje. Mam tutaj na myśli Dom Kultury i Bibliotekę Miejską. W ramach właśnie tych projektów Dom Kultury będzie realizował projekt przygotowania i realizacji przedsięwzięcia kulturalnego pod nazwą Sobótka Świętojańska. Ten spektakl i to przedsięwzięcie będzie realizowane podczas Dni Wieruszowa w celu właśnie przybliżenia tej tradycji Nocy Świętojańskiej naszym mieszkańcom i uczestnikom Dni Wieruszowa. Kolejną, organiz- kolejnym przedsięwzięciem i projektem, który będzie realizował Dom Kultury właśnie w ramach tych projektów, jest to organizacja imprez kulturalnych i edukacyjnych, warsztatów wokalnych, muzycznych, literackich, w szerokim tego tematu znaczeniu. I tutaj również Dom Kultury właśnie taki wniosek złożył, który w sumie opiewa na kwotę blisko siedemdziesięciu tysięcy złotych, z czego dofinansowanie będzie wynosiło blisko pięćdziesiąt tysięcy złotych. Pozostała część jest to wkład własny Domu Kultury w ramach właśnie realizowanego przedsięwzięcia. Jeżeli chodzi o naszą bibliotekę miejską, tutaj biblioteka również złożyła dwa projekty. Te dwa projekty dotyczą kontynuacji spotkań też w takim dość szerokim znaczeniu, a przede wszystkim będzie dotyczyło spotkania z satyrykami I kolejny projekt realizowany przez Bibliotekę Miejską jest to wydanie opracowań związanych tutaj z historią i kulturą ziemi wieruszowskiej, Wieruszowa i okolic. Jeżeli chodzi o te projekty realizowane przez Miejską Bibliotekę i Gminną, opiewają one w sumie na kwotę około siedemdziesięciu tysięcy złotych, z czego dofinansowanie będzie wynosiło ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych i także ta pozostała część jest to wkład własny włożony przez naszą Bibliotekę Miejską. Kolejne projekty, które zostały złożone do realizacji, są to projekty realizowane przez stowarzyszenia, organizacje pożytku publicznego i organizacje pozarządowe. I tutaj między innymi wśród tych stowarzyszeń i organizacji pozarządowych jest Wieruszowski Klub Sportowy, Akademia Piłkarska w Wieruszowie, Towarzystwo Rozwoju Polesia, Stowarzyszenie Integracyjne Klubu Otwartych Serc, jak również Ochotnicza Straż Pożarna w Wieruszowie. W sumie kwota też, jaką tutaj te organizacje wystąpiły o dofinansowanie, wynosi ponad sto siedemdziesiąt tysięcy. Ogólna kwota tych przedsięwzięć będzie wynosiła blisko dwieście trzydzieści tysięcy, z tym, że tutaj, jeżeli chodzi o te organizacje pozarządowe i stowarzyszenia, będzie udzielona im na ich wniosek pożyczka z budżetu gminy. Mamy opracowany regulamin, który przewiduje właśnie sposób i zasady przyznawania tych pożyczek. Nadmienię tylko między innymi, że Klub Prosna, tutaj już taka wstępna deklaracja była, że będzie wnioskował blisko dwadzieścia jeden tysięcy złotych tej pożyczki, Akademia Piłkarska podobną kwotę, Towarzystwo Rozwoju Polesia będzie wnioskowało blisko pięćdziesiąt, o blisko pięćdziesiąt tysięcy złotych tej pożyczki, natomiast Stowarzyszenie Integracyjne Klubu Otwartych Serc trzydzieści tysięcy i Ochotnicza Straż Pożarna, która planuje w tym roku dokonać remontu dachu na części tutaj nad świetlicą i pomieszczeniami, pomieszczeniami garażowymi i kotłownią, będzie wnioskowała o kwotę blisko czterdziestu tysięcy złotych. I proszę Państwa, ostatnią grupą, która również złożyła wnioski w ramach tych projektów, są to wieruszowskie stowarzyszenia i parafie, które również te wnioski złożyły, z tym, że te organizacje wkład własny, jak również Finansowanie zapewniają ze swojej strony w pierwszej fazie realizacji tych przedsięwzięć. Są to dwie instytucje, jest to Wieruszowski Klub Karate Psaria. Ich projekt opiewa na kwotę ponad trzydziestu trzech tysięcy złotych, z czego kwota dotacji wynosi dwadzieścia sześć tysięcy złotych i rzymskokatolicka parafia Świętego Stanisława. Tutaj będzie modernizacja i remont pomieszczeń w świetlicy, głównie wejścia właśnie do domu parafialnego, gdzie znajduje się nasza świetlica i biblioteka, filia biblioteki naszej miejskiej. Tutaj to dofinansowanie, znaczy kwota ogólna będzie wynosiła ponad trzydzieści dwa tysiące złotych, z czego kwota dofinansowania w ramach tego projektu jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Jeżeli są jakieś pytania, proszę Państwa, związane tutaj z realizacją i złożonymi projektami, to bardzo proszę.
Panie burmistrzu, a kiedy będzie spływ tych pieniędzy i ruszy realizacja tych przedsięwzięć?
Część projektów, proszę Państwa, będzie realizowana już w tym roku po podpisaniu umów, natomiast znaczna część będzie realizowana w roku dwa tysiące czternastym. Wynika to przede wszystkim, proszę Państwa, z właśnie z oceny merytorycznej, przygotowania wszystkich dokumentów związanych właśnie z przygotowaniem umów i realizacją tych przedsięwzięć.
Dotacja dodatkowa, poza subwencjami, które miasto udziela tym jednostkom. Czy, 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 czy to jest yy, w ramach całości?
Nie, proszę Pana, jeżeli chodzi o dotację, ja mówię o dotacjach, który, o dotacji, która będzie udzielona z Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, dlatego że to jest realizacja projektów właśnie realizowanych w ramach lokalnej grupy działania. To nie są pieniążki nasze, które my, gmina, jako przeznaczamy i dotujemy, tylko są to środki unijne przeznacze-, do, doda-, dofinansowane z zewnątrz.